Jak powstało słowo kot? Historia słowa kot jest fascynująca i sięga daleko w przeszłość. W języku polskim, podobnie jak w wielu innych językach słowiańskich, takich jak czeskie koczka czy rosyjskie kot, wywodzi się ono z prasłowiańskiego kot. Co ciekawe, samo prasłowiańskie kot nie jest rodzimym słowem, lecz najprawdopodobniej zostało zapożyczone. Lingwiści wskazują na dwa główne źródła. Albo z łaciny ludowej cattus, która dała początek słowom na kota w językach romańskich, albo z języków germańskich, gdzie istniało podobne cattus. Prawdopodobnie słowo to rozprzestrzeniało się po Europie wraz z rozprzestrzenianiem się kotów domowych, które stały się niezastąpionymi towarzyszami ludzi. Ich obecność w domach pomogła w walce z gryzoniami i z czasem zyskały one status ukochanych zwierząt domowych, a nazwa podążała za nimi przez kontynent. Czy wolisz koty czy psy? Daj znać w komentarzu. Polub i subskrybuj, aby każdego dnia stawać się mądrzejszym.